Wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia, czyli spotkania z rodziną, czyli obżeranie się, czyli wyjazdy, ale także prezenty. I skoro jesteśmy na kanale technologicznym, to musimy trochę o tych prezentach powiedzieć, bo wydaje mi się, że takim prezentem, na który liczy wielu fanów technologii, to jest nowa konsola do gier. No i dzisiaj właśnie przygotowałem taki film dla mniej zorientowanych użytkowników, którzy będą się zastanawiać, jaką konsolę do gier kupić na święta Bożego Narodzenia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc zapraszam. A i jeżeli chcecie kupić jakąś konsolę do gier, niezależnie czy to będzie Xbox, PlayStation czy Nintendo Switch, to pamiętajcie, że możecie to zrobić na Allegro. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. I chociaż wydaje mi się, że obecna generacja konsol to jest jakaś bardzo nowa rzecz, która wyszła zaledwie kilka miesięcy temu, ja mam cały czas takie wrażenie, no to jednak okazuje się, że PlayStation pięć oraz Xbox Series S oraz X są z nami już od ponad dwóch lat. Z kolei Nintendo Switch jest z nami jeszcze dłużej, bo już ponad pięć lat. Niedługo w marcu pyknie właśnie sześć lat tej konsoli, a od ponad roku możemy się cieszyć jej ulepszoną wersją z ekranem O L E D. Więc tutaj przejdziemy przez wszystkie dostępne, te najnowsze modele konsol i powiem Wam, czego można się po nich spodziewać. A no i pamiętajcie, że możecie przecież taki film podesłać osobom, które będą Wam robić prezenty i może zastanawiają się, czy Wam kupić konsolę do gier, ale nie wypada tak pytać wprost, jaką chcecie, to po prostu albo podeślijcie ten film, albo przypadkiem zostawcie włączony na telewizorze czy na tablecie w domu. Może ten ktoś zobaczy, obejrzy, no i na podstawie tego filmu podejmie decyzję. Wydaje mi się, że w Polsce dla większości osób synonimem konsoli do gier jest marka PlayStation. O PlayStation cztery nie będziemy już mówić, bo ta konsola odeszła w niebyt. Co prawda wychodzą nadal na nią nowe gry, ale umówmy się, że to jest już sprzęt bardzo stary i po prostu nie warto go kupować. Moim zdaniem znacznie lepiej skupić PlayStation pięć i fajnie, że w ogóle można to zrobić, bo rok temu nagrywaliśmy podobny film i mówiłem, że fajnie byłoby kupić, ale tej konsoli i tak nigdzie nie ma, bo taka była właśnie sytuacja w sklepach. Teraz jest z jednej strony lepiej, bo PlayStation pięć w ogóle można kupić, ale jest też gorzej, bo PlayStation pięć podrożało. Jaka jest cena oficjalna, to Wam nawet nie będę mówił, bo ja nie wiem. Powiem Wam wprost, nie wiem, bo każdy sklep sprzedaje i tak tylko zestawy, ustala te ceny sobie jak chce, bada, ile użytkownicy są w stanie za te P S pięć zapłacić. Więc ta cena oficjalna w ogóle nie jest miarodajna, nie powinna być dla nikogo interesująca, ale można założyć, że za nieco ponad trzy tysiące złotych można kupić PlayStation pięć w zestawie z dwoma grami, no i być może na przykład padem, bo czasami i takie W sensie drugim padem, bo jeden zawsze jest w zestawie, no bo takie zestawy w sklepach właśnie się pojawiają. No jeżeli mamy wydać tyle za PlayStation pięć, to w zamian otrzymamy oczywiście piękną grafikę, bo grafika na PlayStation pięć, jak też na nowych Xboxach, jest po prostu piękna. Do tego dostaniemy wsparcie na pewno na kolejne sześć lat, a być może i na więcej, bo według plotek PlayStation sześć ma wyjść dopiero w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. No i wiadomo, że jeszcze przez rok, dwa, może trzy i tak gry na te konsole będą wychodzić. A poza tym otrzymujemy najlepsze możliwe tytuły, takie najgłośniejsze. No bo naprawdę na PlayStation pięć mamy najgłośniejsze tytuły. Mamy serię Uncharted, mamy serię God of War, Horizon Zero Dawn, co tam jeszcze wyszło, Ratchet and Clank. Naprawdę tych gier jest dużo. Mamy tutaj taką sytuację, że Sony co prawda na swoją konsolę wypuszcza mnóstwo gier, ale te najlepsze przygotowuje właśnie samo Sony. I te gry są naprawdę fenomenalne, ale mają też pewną wadę, no bo na premierę kosztują bardzo dużo. Trzeba za nie płacić dwieście osiemdziesiąt, czasami trzysta trzydzieści złotych. Potem oczywiście w miarę szybko tanieją, ale trzeba sobie zdawać sprawę, że za te gry płaci się jak za zboże, no ale jak patrzy się na ich jakość, to też wiadomo, za co się płaci. Więc to jest taka opcja dla użytkowników, którzy chcą mieć najlepszą grafikę, najlepsze gry, no i zbytnio nie liczą się z kosztami, bo po prostu granie na PlayStation pięć może być drogie. A i jeszcze wyróżnik PlayStation pięć świetny to jest pad, bo mamy tam haptyczne wibracje i one naprawdę sprawiają, że na przykład kiedy nasza postać idzie po piasku, albo po wodzie, albo po innym właśnie środowisku, to my to czujemy na własnych dłoniach. Naprawdę super rzecz, której nie ma konkurencja. A poza tym to jest bardzo dobra konsola do gier, tylko trzeba za nią zapłacić. Drugą opcją jest Xbox i ta druga opcja ma jeszcze dwie opcje, no bo mamy dwa nowe Xboxy. Pierwszy to jest Xbox Series S, czyli podstawowa konsola bez napędu na płyty. Możemy tam kupować gry tylko cyfrowo, ale to nie jest przesadnie duży problem i zaraz Wam powiem dlaczego. To jest taka konsola dla użytkowników, którzy mogą mieć delikatnie gorszą jakość obrazu niż na najlepszym Xboxie czy PlayStation, którzy nie potrzebują właśnie napędu na płyty i którym nie będzie przeszkadzać mało miejsca na gry, bo ta konsola ma dysk S S D pięćset dwanaście gigabajtów, więc tam nie zmieści się zbyt wiele gier. Dla porównania PlayStation ma osiemset gigabajtów, trochę ponad, z kolei Xbox Series X, o którym zaraz opowiem, ma dwa razy więcej miejsca, bo zamiast pięciuset dwunastu gigabajtów to jeden terabajt albo tysiąc dwadzieścia cztery gigabajty. Warto powiedzieć też o tym, że Xbox Series X właśnie generuje grafikę w wyższej rozdzielczości, z kolei Xbox Series S generuje ją w mniejszej, no i później sztucznie podwyższa tę rozdzielczość.
Ktoś, kto się naprawdę zna na grafice i tak dalej, ma świetny wzrok, być może to zauważy. Ja Wam muszę przyznać, że na jakiś czas zamieniłem swojego mocnego Xboxa Series X na taniego Xboxa Series S. No i tak naprawdę nie widziałem różnicy. Jeszcze na plus tego taniego Xboxa to jest fakt, że jest po prostu piękny. To jest najładniejsza konsola, która ślicznie wygląda na półce. Jest malutka, jest bielutka, jest cichutka, ale ciche akurat są wszystkie sprzęty nowej generacji. Za tego Xboxa Series S trzeba zapłacić nieco ponad tysiąc złotych. Te ceny są różne. Oficjalna to tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale widuję też te konsole za tysiąc dwieście złotych, tysiąc sto, czasami rzadko, bo rzadko, ale jednak trafia się poniżej tysiąca. I to jest po prostu najtańsza opcja na granie w nowe tytuły. Ale jeżeli ktoś potrzebuje napędu na płyty, jeżeli ktoś potrzebuje lepszej grafiki, jeżeli ktoś potrzebuje więcej miejsca, jeżeli komuś nie będą przeszkadzać większe wymiary konsoli, no to jak najbardziej można kupić Xbox Series X, który jest no po prostu, tak jak powiedziałem, lepszą wersją Xboxa Series S, no i obsługuje płyty. Takie e, największe różnice można powiedzieć, e, skoro już mówię tutaj dla laików. Xbox Series X kosztuje dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I tu też promocje czasami się zdarzają, ale w sumie nie tak często jak na Xboxa Series S, bo tym mocniejszym Xboxem jest większe zainteresowanie, on po prostu szybciej znika z półek sklepowych, no więc nikt przesadnie nie chce obniżać jego ceny. Ale czym Xbox różni się od PlayStation? Przede wszystkim tym, że mamy tutaj Game Passa, czyli taki abonament na gry. Nie płacimy za każdą grę tam po trzysta złotych albo po dwieście, tylko co miesiąc płacimy abonament pięćdziesiąt cztery złote i otrzymujemy pełen katalog gier na Xboxa, na peceta i do grania w chmurze, na tablecie czy tam na telefonie, bo także takie technologie w przypadku Xboxa są obsługiwane. Więc de facto, żeby grać w gry z Xboxa, obecnie nawet nie trzeba mieć Xboxa, ale mimo wszystko warto. I jeżeli mamy właśnie taki abonament, to mamy dostęp do mnóstwa gier. I tak jak mówiłem wcześniej, że Sony robi część gier tych najlepszych na PlayStation, no to Microsoft, czyli producent Xboxa, też robi część gier na Xboxa i to też są tytuły bardzo dobre. I kiedy PlayStation za swoje gry woła po dwieście osiemdziesiąt trzysta ileś złotych, no to Microsoft w tym momencie wpuszcza taką grę w dniu premiery do swojego abonamentu. Więc mamy tutaj dwa zupełnie różne modele biznesowe. Powiem Wam, że generalnie do grania w nowe gry Xbox jest dużo opłacalniejszy. A jeżeli weźmiemy jeszcze tego taniego Xboxa Series S, który kosztuje nieco ponad tysiaka, do tego abonament zamiast kupowania gier i wtedy w sumie nawet tych płyt nie potrzebujemy, więc brak napędu nie będzie nam przeszkadzać, to powiem Wam, no, że to jest naprawdę fenomenalna rzecz. Płacimy grosze, a gramy w same nowości.
Doesn't matter if the
Trzecią opcją z kolei jest Nintendo Switch. To jest konsola o tyle ciekawa, że ona nie rywalizuje z PlayStation ani z Xboxem. To jest zupełnie inna kategoria. PlayStation i Xbox mają mniej więcej te same gry. Jedna konsola ma swoje ekskluzywne tytuły, druga ma drugie. Jedna ma abonament, druga nie ma aż tak fajnego abonamentu. No i powiem Wam, że generalnie one są do siebie dosyć podobne i te różnice naprawdę trzeba znać się na tej kategorii sprzętu, żeby te różnice od razu widzieć. A Nintendo Switch to jest po prostu coś innego, bo to jest tablecik z przyłączonymi dwoma kontrolerami, no i możemy właśnie na takim tableciku grać sobie w gry, których nie ma nigdzie indziej. Mamy tutaj takie serie jak Pokémony, Zelda, Mario, Kirby, czyli dla wielu osób te najbardziej kultowe, dla tych osób, które grały kiedyś na Pegasusie, który zresztą był podróbą konsoli Nintendo Famicom z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Więc Nintendo ma też swojego Switcha, ma na nim gry, których nie ma nigdzie indziej. To są gry bardzo takie rodzinne, one są bardzo family friendly, przeznaczone zarówno dla dorosłych, jak też dla dzieci. Oczywiście nie wszystkie, tylko w dużej mierze. I naprawdę to jest taka bardzo fajna konsola rodzinna, tylko pamiętajmy o tym, że Nintendo trochę po macoszemu traktuje polski rynek i na przykład nie dodaje polskiego języka do swoich gier, więc z jednej strony gry dla dzieci, ale z drugiej strony, jeżeli dziecko nie potrafi płynnie czytać, to musicie obok tego dziecka siedzieć i mu wszystko po prostu tłumaczyć, więc coś za coś. Jako że kontrolery Switcha to są kontrolery ruchowe, mamy też bardzo fajne gry ruchowe, takie jak Ring Fit do fitnessu, mamy Just Dance, które działa lepiej niż na Xboxie czy na PlayStation. Nintendo Switch oferuje też bardzo brzydką grafikę. To jest konsola stara, to jest konsola, która w momencie wyjścia już miała kiepskie podzespoły, no ale Nintendo stara się to maskować jakimiś animacjami i tak dalej. Tu nie ma miejsca na fotorealistyczną grafikę, wszystko jest cukierkowe, ładne i tak dalej. Więc jeżeli macie w domu kogoś, kto już ma Xboxa i PlayStation, albo Xboxa lub PlayStation, no to może właśnie taki Nintendo Switch będzie dobrą opcją. Jeżeli chodzi o Switche, to mamy trzy modele. Pierwszy to jest Nintendo Switch Lite, czyli po prostu to jest jedna bryła, mamy kontrolery przymocowane do tabletu. Ta konsola nie ma trybu stacjonarnego, więc możemy grać tylko mobilnie. Drugi Switch to jest Switch standardowy, który ma w zestawie stację dokującą, odczepiane kontrolery i po prostu jest takim no, typowym Switchem. Można grać stacjonarnie, można grać mobilnie. Sam miałem standardowego Switcha i wymieniłem go na wersję OLEDową, bo ta wersja OLEDowa jest po prostu bardziej dopracowana, jest lepsza. Jest oczywiście droższa o kilkaset złotych, ale ja też dużo gram w trybie mobilnym, a nie w trybie stacjonarnym, więc ja ten ekran tej konsoli po prostu bardzo, ale to bardzo mocno doceniam. I tak naprawdę to było wszystko, co miałem Wam do powiedzenia w dzisiejszym odcinku. I tak sobie usystematyzujmy informacje. PlayStation pięć to jest najdroższa konsola, dostępna głównie w zestawach. Płacimy za nią w takim zestawie ponad trzy tysiące złotych. Mamy najlepsze gry, mamy bardzo dobrą grafikę, ale niestety no, płacimy za te gry bardzo dużo, jeżeli chcemy je kupować oczywiście na premierę. W przypadku Xboxa, tańszy Xbox Series S to jest absolutnie najtańsza konsola do grania w nowe tytuły. Xbox Series X to jest bardzo mocna konsola o mocy mniej więcej takiej jak PlayStation pięć, ale jest łatwiej dostępna. Kosztuje dwa tysiące czterysta złotych, a ten Xbox Series S kosztuje nieco ponad tysiąc złotych, maksymalnie tysiąc czterysta złotych. I wyróżnik tych Xboxów to jest przede wszystkim abonament Game Pass, w którym mamy dostęp do wielu nowych i starych tytułów za pięćdziesiąt cztery złote miesięcznie. I nie mamy tutaj żadnej umowy, żeby nie było, więc jak chcecie miesiąc pograć, a później dwa miesiące nie grać, to nie musicie tego opłacać. Nintendo Switch z kolei to jest zupełnie inna konsola, gry rodzinne, gry bardziej familijne, serie, których nie ma na innych konsolach. Niestety nie ma tutaj języka polskiego. No i mamy w większości tych konsol zarówno tryb stacjonarny, jak też mobilny. Tylko Nintendo Switch Lite, najtańszy, ma wyłącznie tryb mobilny, a Nintendo Switch standardowy, jak też Nintendo Switch O L E D, czyli Switch z lepszym ekranem, mają tryb standardowy oraz tryb mobilny. No i już tak na koniec pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić jakąś konsolę PlayStation pięć, Xbox Series S, Xbox Series X, Nintendo Switch Lite, Nintendo Switch albo Nintendo Switch O L E D, to oczywiście możecie to zrobić z linków, które znajdują się w opisie tego filmu. Prowadzą one do Allegro. Napiszcie w komentarzach, jaką konsolę wykupilibyście pod choinkę, jaką chcielibyście też dostać. Poza tym łapka w górę, subskrypcja i widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Cześć!
Coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times.